Dzień dobry, witam was bardzo gorąco, bardzo serdecznie. Słuchajcie, krótka informacja na temat tego, co się będzie działo w weekend. Sobota, niedziela, czyli czternastego i piętnastego grudnia drużyny będą zmagać się o główne nagrody na serwerze europejskim. Wpadajcie do mnie, ja to będę oczywiście komentował. No a co będzie do zgarnięcia? Jeżeli chcecie spróbować swoich szans, no to po dziewięćdziesięciu minutach w niedzielę, czyli bardzo szybko, tutaj już te pierwsze nagrody będziecie mogli zgarnąć, styl dwa D rozpraszający Kari, co jest bardzo ciekawą opcją. No i Joch po tych dziewięćdziesięciu minutach, po stu osiemdziesięciu będziecie mieć dodatkowy rzut, czyli styl dwa D, Type sześćdziesiąt trzy lub jedno pudełko z operacji świątecznych. Oczywiście nie liczyłbym tutaj na jakieś genialne szanse w postaci dziewięćdziesiąt procent na to, że zgarniecie czołg. Nie, one są bardzo niskie, ale są. Dlatego wpadajcie, więc zapraszam was gorąco. Będą tutaj, już się wspomagam, czternastego grudnia, już widzę tę rozpiskę konsumable, czyli duże apteczki, naprawki, będzie też kawa, no i dodatkowe rezerwy. Wpadajcie do mnie w ten weekend na zmagania drużyn, zgarniajcie dropy i oby się wam wszystkim poszczęściło jak najlepiej i żebyście mieli jak najwięcej czołgów zgarniętych. Do zobaczenia. Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie, bardzo gorąco. Słuchajcie, jest nowy tryb w World of Tanks, więc zanim przejdziemy do tych czołgów, zanim przejdziemy sobie do omówienia i pogrania tymi maszynami, to chciałbym was zachęcić do tego, żebyście może spróbowali pograć sobie ten nowy tryb. Dlaczego? Już mówię. Od razu przejdę do nagród. Tryb będzie podzielony na trzy etapy, do tego sobie zaraz wrócimy, ale nagrody są takie, jakie widzicie na ekranie. Będzie dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt bondsów do zgarnięcia, czyli obligacji. Wydaje mi się, że to jest tak łatwo w tym momencie wejść w ten tryb, zgarnąć sobie te obligacje i nawet zapomnieć o tym trybie, jeżeli wam się podobać nie będzie, że po prostu szkoda, by wam się to jakoś koło nosa przemknęło. Z drugiej strony ktoś może powiedzieć, jakie łatwo, bo to trzeba grać i grać i grać, a jest choinka i woli zarabiać kredyty i to też jest okej. Jednak jeżeli będziecie mieć więcej czasu właśnie w te weekendy, to wydaje mi się, że dwie, dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt obli piechotą nie chodzi. Są jakieś kredyty, są jakieś kamuflaże, no i oczywiście będą też nowe rzeczy. Tak jak widzicie, tutaj lista jest dostępna, jeżeli chodzi o te dodatki trzy D. Wiem, że niektórzy z was bardzo to hejtują. Ja tak o, nie przeszkadza mi, ale nie znalazłem jeszcze zestawu dodatków, który by, się, by mi się na przykład bardzo podobał. E, więc tutaj wydaje mi się, że Wargaming ma jeszcze troszkę, troszkę pracy przed sobą. No ale jeżeli ktoś komuś się podoba, jakieś tam magiczne lustro zasłonięte gdzieś tam tym, e, myślałem, że to dywan był, dywan jest tutaj, jakąś tam szatą czerwoną, no to wydaje mi się, że możecie też spróbować sobie właśnie o takie nagrody powalczyć, bo jest to zawsze jakiś dodatek. E, na czym polega ten tryb? No, tryb jest dość ciekawy pod pewnymi względami. Zacznijmy może od pojazdów.
bo mamy trzy typy. Mamy przewoźnika, czyli taki czołg ninja, który ma tam niewidzialność, z tego co pamiętam. Dokładnie. Można wyjść z tej niewidzialności i dać taką jakąś mocniejszą tubę za dwa razy uszkodzenia, więc to jest ciekawe pod tym względem. Będzie się nadawał świetnie do, będzie się nadawał świetnie do kradnięcia tych prezentów drużynie przeciwnej. Jest też czołg wsparcie, który będzie odpowiedzialny za healowanie twojej drużynki. On będzie tutaj właśnie przywracał wam H P. No i oczywiście szturmowiec, czyli taki czołg typowo taki, trochę taki tank z M M O R P G. Taka postać, która, czy też w naszym odpowiedniku czołg, który będzie musiał przełamywać tę obronę przeciwnika, wjeżdżać na pełnej, coś tam pewnie podinga, będzie mieć fajną alfę i tak dalej, i tak dalej. Więc zabawa jest dość ciekawa, mi się wydaje, bo zobaczcie, że jest to zrobione w zupełnie innym stylu niż ten, do którego jesteśmy przyzwyczajeni. I można sobie zażartować, to jest ten rok, w którym Wargaming nie wypuściło tekstur do swojego drugiego trybu, bo tak to wygląda, ale nie dajcie się zwieść, to jest wszystko zrobione w papierowym stylu, taki widocznie był zamysł dewelopera. Ja to pogram, powiem wam, jak mi się grało, którym czołgiem najlepiej mi się grało, dam wam znać w następnym odcinku na pewno, więc uważajcie i patrzcie, śledźcie kanał. Tryb jest podzielony na trzy etapy, trzynastego grudnia do siedemnastego, dwudziestego do dwudziestego czwartego, no ale umówmy się, to raczej do niedzieli, bo rzadko kto chyba w poniedziałek rano jest w stanie sobie do dziewiątej popykać, no i od dwudziestego siódmego do trzydziestego pierwszego grudnia. Więc wpadajcie, farmcie fanty, jeżeli chcecie, jeżeli nie chcecie, to olejcie ten tryb, obligacje, no trudno, przejdą wam koło nosa, a my przechodzimy do czołgów. No i moi drodzy, Wargaming zaczęło sypać ofertami, bo w sklepie w okazjach za złoto macie trzy maszyny. Jest to K N Action ten, jeden dwa dwa T M i Rheinmetall Skorpion. I moglibyśmy sobie od razu posortować to w ten sposób od najgorszego do najlepszego, ale omówmy te wszystkie maszyny chociaż pokrótce, żeby nikt nie miał mi, na, mi za złe, dlaczego tego nie wytłumaczyłem, więc tłumaczę. K N Action ten ma problem. Jeden zasadniczy problem to jest to, że z taką niską alfą ma mniejszy, zobaczcie, D P M w tym momencie niż Skorpion, czyli niszczyciel czołgów. No, to jest maszynka, która, która niestety tutaj z tym D P M-em w połączeniu z tą alfą jakoś nie, nie, nie króluje. Ten czołg by musiał dostać trochę, troszkę do uszkodzeń. No, nie ma opcji, że ta maszyna nie będzie zbufowana pod tym względem, bo inaczej nie będzie po prostu grywalna. Wyobrażacie sobie takim karnym Action ten pojechać sobie na dziesiątki i bić się z I S siódem, ona wam daje to za pięćset, a wy jej za niecałe dwieście na przykład? No, Moim zdaniem słabo, o ile przebijecie. W każdym razie Carnation ten dla mnie odpada jak na ten moment. Jest to najsłabsza, najsłabsza maszyna. jeden dwa dwa T M jest ciekawy. Można go lubić, można go nie lubić. E, tutaj pod tym względem D P M-u naprawdę kuleje, ale z kolei zobaczcie, że ma dobre uszkodzenie na strzał. Ma fajny pancerz, jeździ, ma dobrą penetrację i celne działo, więc mam takie wrażenie, że w przypadku jeden dwa dwa T M wszystko zostało przehandlowane właśnie za ten D P M. Jednak czołg jak najbardziej poprawny. No trzysta peny na złocie z tak celnym działem robi roboty jeszcze Alfą czterysta. Tylko minusem jest jak najbardziej przeładowanie, co zaraz zobaczycie. I mało tego, jeszcze to jeździ do pięćdziesięciu na godzinę, więc tragedii nie ma. No i R H M, czyli Skorpionik, widzowie, ja nim gram teraz na streamach na bieżąco, mam w cholerę fajnych gierek, ale zagram dla was na żywo, zobaczymy, jak nam pójdzie, czy uda się coś ukleić, czy nie. Nie będę tych najlepszych gierek z repki tutaj dawał, bo to zupełnie bez sensu. Na Skorpionie w tym momencie gram sobie zestaw czternaście czternaście i reszta H E-ków, takie pół na pół. Na randomku, gdy zarabiam kredyty. Fajna pena, dobre działo, ja wiem, że ktoś zaraz powie, ale to w ogóle nie trafia i, i jest siewcą. Pewnie tak, jak nie skupiasz do końca, to będzie siało, mi też tak sieje. Zauważyłem, że jak chociaż o ułamek sekundy nie skupię do końca, to ta pestka leci gdzieś tam w cholerę. Bardzo dziwne, ale tak jest. No i dodatkowo możemy mieć najcelniejsze działo w World of Tanks, a te pestki tak nie będą latać, bo tak jest zbudowana mechanika. Wynagradza właśnie słabszych graczy głównie i jeżeli chodzi o te R N G na tych pestkach, jak one latają, gdzie latają i tak dalej, i tak dalej, co też z drugiej strony przyciąga ludzi, umówmy się, i gdzieś tam jesteś w stanie troszkę się, że tak powiem, wessać w tę grę, bo liczysz na to, że a może tym razem wejdzie, a może będzie fajnie, a może nie będzie i gdzieś tam te emocje w tobie buzują, więc pomijając już to, R H M definitywnie najlepszy farmer, bardzo przyjemny, jednak fajniej się z nim strzela z golda niż z apeków, dlatego że te pechy latają szybciej, chociaż perk dużo pomógł, testowałem sobie ten perk i moim zdaniem na apeczka w końcu da się grać. Nie jest wybornie, ale da się naprawdę dobrze popykać. To co? Do giereczek. No dobrze. Pierwsza runda. El Haluf. I to mnie troszkę martwi, bo czasami El Haluf jest bardzo, bardzo szybki. Ale jak sobie popatrzycie na działko tego czołgu, ja tutaj gram standard, wysyłacz Wenta, oczywiście racje są też staba. Nie gram tutaj z żadnym turbo, wydaje mi się, że ten czołg turbo nie potrzebuje, więc można pominąć ten moduł. Czy H P byłoby dobre? No niektóre mapy pewnie tak, ale znowuż nie chciałbym zrzucać ani staby, ani wentylacji tym, tym bardziej, bo byłoby źle. Ciekawą sprawą jest to, że ten czołg na podstawie ma całkiem dobrą penę i bardzo fajne pociski do snajpienia. tysiąc pięćset prędkość lotu pocisku, tysiąc trzysta jeżeli chodzi o... E, przepraszam, tysiąc pięćset jeżeli chodzi o prędkość lotu pocisku i dwieście trzydzieści trzy penki. czterysta alfy, więc fajnie, a my sobie pojedziemy. Ojka.
My sobie pojedziemy na Mordor, bo to jest chyba jedyne, co możemy zrobić. Karn... Co do Karna, to zaraz dojdziemy. <laughs> Słuchajcie, może zaraz zatrzymajmy się na tym, na tym. To są mamuty, one będą jechać. Tylko jakbyś mi nie zasłonił, to też byłoby super ekstra. A on go przestraszył. Troszkę go przestraszył. Nie byłem zbyt dobrze ustawiony, ale zobaczcie też, że nie chciałem się wychylać za bardzo, tak? Czy nie chciałem pokazywać tej części kadłuba, żeby dostać niepotrzebne tuby. Pojedynek jeden dwa dwa T M wygrałem z Mateuszem. Daj mi hiciory na T T trzydzieści. On ogólnie jest fajnie ustawiony. Nie wiem, czy nie będę mieć z nim problemu. Oni wjechali sobie tutaj za ten nasyp, to będzie mnie bardzo kontrowało. Zobaczcie, że ja tutaj też nie mam jakiegoś super opuszczania, tak? Taki typowy chiński czołg. W miarę długie przeładowanie mamy. Kosztem celności działa. Tylko widzicie, w takich grach jak ta, gdy nic się nie dzieje, to jest problem. Dla mnie bardzo duży. Dlaczego? Dlatego, że ja nie jestem w stanie tutaj nic farmić. I później nie będę mógł też tego nadrobić, tej straty, którą mam. W żaden sposób, jeżeli gra się będzie kończyć i domykać. Dlatego wiecie, z czym się będziecie mierzyć na tej maszynie. To nie jest czołg, którym... To nie jest czołg, w którym będziecie mogli nadrabiać uszkodzenia na przykład w końcówce gry. Tutaj musicie coś wyszarpać, bo jeżeli gra się będzie szybko domykać, no to niestety. Ale ta platforma nie pozwoli wam na to, żeby później w krótkim okresie podbić sobie dymkę. No ale coś tam już zrobiliśmy, nie? Zobaczcie, to co, coś tam już mam. Mamy te uszkodzenia jakieś małe, bo mamy, ale są. Ajajaj. No dobra, jest push, trzeba jechać. Słuchajcie, no to to już będzie domykanko. I tak jak wam mówiłem, w przypadku domykania ten czołg nie za bardzo się sprawdza. <clears throat> Niestety. Czy ja chcę się wychylić tutaj? Ja chyba muszę. Słuchajcie, co by się nie działo, za jaką cenę, za jaką cenę przyjęcia tego dymka, no, no chyba muszę. No nie mam innych opcji. Bardzo fajnie, że dostał spota. Ma te. Pena jest genialna. Ja się czuję jakbym... Pena jest genialna. Ja się czuję, jakbym grał jakimś dziewiątym poziomem, a nie ósmym, gdy strzelam do czołgów, nie? Nie, nie mam takiego wrażenia, że brakuje mi na przykład penetracji, że brakuje mi tego, tamtego, siamtego. No tutaj w przypadku tego czołgu wszystko wygląda Świetnie pod względem strzelania. Tylko gdyby czas był krótszy. Wydaje mi się, że Wargaming też odrobinę przegięło. Mogliby na spokojnie dać tutaj o sekundę mniejsze przeładowanko, przecież ten czołg na, nie pojawiłby się nagle na randomach w jakimś chorym stanie, że terroryzowałby wszystkie ósme tiery i dziewiąte i dziesiąte, gdyby nie ładował tam czternastu sekund, nie? No to jest ciągle czołg średni, więc troszeczkę mi tutaj tego brakuje. Ale bardzo przyjemny w odbiorze, jednak w przypadku szybkich bitew będzie to was bolało. Miejcie to na uwadze, proszę, bo tak jak ja tutaj, zobaczcie, zjechałem dołem, żeby tylko zbliżyć dystans do przeciwnika, tak moja drużynka cała ruszyła. No i to jest właśnie problem tego czołgu, że w końcowej fazie bitwy nie nadrobisz tyle, jeżeli nie jesteś w stanie farmić na samym początku, czy też w środku. No, a umówmy się, w World of Tanks mamy tylko dwa rodzaje bitew. Te szybkie i te szybkie. <laughs> Czyli jeżeli nie, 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 nie zdobędziecie tych uszkodzeń na samym początku, gdzieś tam je sobie wyszarpując, no to w środku bitwy nie będzie okazji, bo nie ma czegoś takiego jak środek bitwy, jest już tylko końcówka. Dlatego prosiłbym was, żebyście bardzo na to, kochani, uważali. Hmm. No cóż, to jest chyba na tyle, ile możemy sfarmić. dwa tysiące siedemset w pierwszej bitwie. Po jednej bitewce gram, kochani, co będzie, to będzie. Nie będę się tutaj męczył zbytnio, bo to i tak nie ma sensu. No ale jeden dwa dwa T M jest jaki jest. Uważam, że jest spoko, ale mogłoby być lepsze. Z tym przeładowaniem, chociaż o sekundkę. Moi kochani, to jest maszyna, przed którą ja bym się personalnie wstrzymał i wzbraniał przed kupnem. Już tłumaczę dlaczego. Mamy dwieście trzydzieści uszkodzeń na strzał czołgiem ciężkim w dwa tysiące dwudziestym czwartym, a za moment dwudziestym piątym roku. No dla mnie to jest wielkie nie. Wyobraźcie sobie ten moment, kiedy Patriot jest lepszym farmerem niż to. No musiałby dostać coś fajnego. Nie wiem, nie wiem co musiałby dostać. Pancerz, D P M albo alfę. Ja wiem, że dziwnie to brzmi, mówiąc, że powinien dostać D P M, skoro ma strzał co cztery i pół sekundy. Tak, ale to jest dwieście trzydzieści uszkodzeń na strzał. No to nawet medy i czołgi lekkie tego nie poczują. Wiecie, jak długo mi zajmie oprawianie jednego czołgu lekkiego z alfą dwieście trzydzieści? Fear Factor zerowy, czyli nikogo nie jestem w stanie przestraszyć tym czołgiem. Nikt nie będzie się bał robić ze mną wymiany. Jakbym był jakąś Skodą, już nawet nie mówię, że Bezetą, ale Skodą T pięćdziesiąt sześć czy dwururką. No to tam już, y, gdzieś ludzie mają w głowach, ej, jak ja tam pojadę, to zbiorę za dużo uszkodzeń i będzie kaplica. Tutaj? Tutaj tego nie ma. No i co ja mam zrobić na tej X M?
Nie jest fajnie, co? On chyba kuma, co? Tak mi, takie mam wrażenie. A, on się wycofał, bo Progetto do niego podjechał, okej. No tylko dobra. Co ja mam też zrobić w momencie, kiedy nie mam w ogóle dostępu do czołgów ciężkich, nie? Świetną masz pozycję, chłopie. Genial. I bomba, widzowie, zrobiliśmy dwieście trzydzieści jeden uszkodzeń. Czy to jest powód do świętowania? Tak średnio bym powiedział, nie? Zobaczcie, jak ta bitwa wygląda. Co ja teoretycznie jestem w stanie w tej bitwie zrobić. No moim zdaniem nie wygląda to dla mnie dobrze. Więc będę musiał chyba wjechać. Ta stabilizacja. Niby fajna, ale jednak rozrzut jest dość nieprzyjemny. Wiecie co? Ja nie wiem, czy ja tam w ogóle mogę wjechać. Z drugiej strony chyba muszę. Mhm. Wiedziałem, że to zbiorę. Nie mam z tym problemu. On też mądry. <laughs> Jakim H P nie spływa. Musisz mieć dobrą mapę na tę maszynkę. Ten czołg wymaga dobrej mapy. Czyli jeżeli możesz zagrać sobie gdzieś tam na wieżę, to super sprawa. Jeżeli nie będziesz w stanie tego zrobić, to będziecie cierpieć. Bo nawet takie I S trzy jest w stanie wam oddawać dużo lepsze obrażenia pecha za pechę. Hmm. No, <laughs> nie zdążyłem się nawet skontować, to wszystko tutaj wchodzi. Papierowy kadłub i to bardzo. Czy strzelanie goldem by tutaj pomogło? Prawdopodobnie troszeczkę, ale nie liczyłbym też na jakieś szałowe wyniki. No właśnie, gdybym walił goldem. No mamy jak na razie, zobaczcie, strzelam sobie z tych apeków. Strzelam sobie z tych apeków, problemu nie miałem, ale no zniknęło mi całe życie. Dlaczego? Dlatego, że ten czołg wymaga od was wręcz grania na wieżę. Jeżeli tego nie jesteście w stanie zrealizować, nie może... E? Jezus Maria, te głupie bugi w tej grze, przez to nie mogłem strzelić, bo teksturka była. Jeżeli ten czołg nie będzie grał na wieżę, to będzie farmiony i to bardzo. Wyobrażacie sobie ten pancerz kadłuba versus jakieś X M-y, skorpiony albo inne hateki, no tak jak widzieliście, nie? No i S trzy nie miało jakiegoś większego problemu, żeby wyłapywać mnie po tej dolnej, bo mam duży profil, nie zdążyłem się ustawić, nie zdążyłem dojechać, tutaj duża jest ta dolna płyta, a ba, nawet dziesiąte poziomy czy dziewiąte poziomy bez problemu was po prostu biją po tej wieży i mówią wam papa. I czasami nawet golda do tego nie potrzebują, więc uważajcie na to, proszę. O, lorka. Mogę mu dać? Nie mogę, szkoda.
Trzy czołgi tylko zostały, L C jeden Prok i Lorka. Więc wypadałoby się ruszyć. Chociaż mam takie wrażenie, że już mogę nie mieć do czego. No dwa tysiące trzysta niecałe sfarmione, dwieście w sumie. Samych apeczków nie używając golda. No, dla mnie to to nie jest szał. Bo tym trzeba napyrkać, ty musisz pyrkać, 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 no. Męczący gameplay. Bardzo. Jak dla mnie. No chciałem po L C Vena jechać, dlatego lałem lorkę. No to, to by było na tyle z K R-na. Moim zdaniem nie kupować, zostawić, zapomnieć. Tego czołgu nie było. Okej? Oj, tutaj na testy wrzuciłem. Pamiętam, że testowałem na koncie prasowym, jak działa minus dziewięć, sorki, ale uwierzcie mi, na Skorpionie to i tak, i tak chyba nie ma różnicy, bo tam chyba się nie zmniejsza celność z różowym czy z fioletowym. O kurczę, full golda mam. Ja nie zmieniłem zestawów, pewnie robiłem coś, nie zmieniłem zestawów, sorki. No ja mówię, ja u siebie teraz gram pięćdziesiąt pięćdziesiąt, czternaście A P-ków, czternaście mm, A P C R-ów, reszta H E-ki. Czyli też dwa H E-czki zostają, po prostu podział mam inny. Skorpion z tym nowym perkiem na apeczkach ma prędkość lotu pocisku powyżej tysiąca, co już sprawia, że jest zdatny do snajpienia, ale nie tak, jakbym ciągle chciał. Mimo to jest lepiej, przekroczyliśmy tę barierę, przeskoczyliśmy z tych dziewięciuset właśnie na tysiąc, tysiąc plus tak naprawdę, więc snajpić z tych apeków się da. Może nie na pięćset metrów w, w E B R-a, bo wtedy jest bardzo ciężko, ale w takie stacjonarne czołgi jak najbardziej można sobie popyrkać. Do tej pory był to dla mnie czołg, który był uznawany przeze mnie za króla e, farmienia kredytów. Oczywiście, jeżeli woleliście grać na przykład S U M, to też spoko, bardzo fajna maszyna. Ja personalnie uwielbiałem akurat bardziej Skorpiona, prawdopodobnie ze względu na tę rotacyjną wieżę. Mógłbym wam pokazać repki, które mam, ale chyba damy radę coś tutaj ugrać. Czasami na Skorpionie wchodzą magiczne pestki, macie super streaka, bomba, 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 latają te pechy non-stop w cel, a czasami niestety R N G powie nie. No i wtedy macie lipę, bo nie trafiacie najłatwiejszych pestek świata. Tak to w tej grze wygląda. Cóż ja mam wam więcej mówić? Każdy z was powinien już o tym wiedzieć i na pewno wie, że World of Tanks raz oddaje, raz zabiera. On to chyba jest, co? Tak, dostał. Bardziej mnie martwi to, że nie mam spota na tego Emila. Jakby ten L C jeden chciał mi to podświetlić. Chyba w dół damy, co? Nie za bardzo rozumiem tej pestki, co tutaj się stało. Ciężko mi jest stwierdzić, A. Już teraz to rozumiem. Już teraz to rozumiem. I to są właśnie takie pechy, te szybsze snapy, widzicie, gdy to nie skupia do końca, to czasami te pechy nie będą latać w cel i wtedy często narzekamy na to, że Skorpion no, ma swoje kaprysy. Jednak, gdy skupisz do końca, ten czołg oddaje. Oczywiście, tak jak mówię, ciągle ten czynnik R N G gdzieś tam będzie. Ciągle niektóre, nawet te najłatwiejsze dla was pechy, nie będą trafiane. No ale takie bomby, aż przyjemnie się na to patrzy. Conqueror, czy ja chcę z nim zrobić trade? Jeden za jeden, jeden za jeden. O nie, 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 nie. Ciekawe tylko, co mnie spotnęło. Pamiętajcie, że ja mam kilka strzałów na ślepo. Poważnie, co mnie spotnęło? Skoda? Myślicie, że to Skoda była? Możliwe. Dajmy mu tubkę. Moja drużynka przegrywa. Ja mam już trzy kile. Conqueror dostał tamtę pestkę, takie mam wrażenie. Więc postaram się dać mu jeszcze jedną. Świetnie. Zbiliśmy ziomeczka do jednego strzału. Ale nie wiem, czy powinienem się wystawiać w tej pozycji, gdy Skoda gra tak blisko. No i to jest właśnie to. Takich pech na Skorpionie raczej dawać nie będziecie. Musicie poczekać, ustabilizować sobie działko i jechanka. Jestem ciekaw, ile czołgów, znaczy ile czołgów, ile uszkodzeń czołgów trafiłem właśnie na strzałach na ślepo. Zaraz zobaczymy. Mam nadzieję, że wybaczycie mi tego golda, ale no już nie miałem czasu zmieniać, wychodzić, grać te bitwy na pusto, bez sensu. Zatem to też jest ciekawa sprawa, pokażę wam pewne, pewne interesujące porównanie, które zrobię w tym roku na choince. Jak się zarabia prując tylko goldem, jak się zarabia nie grając w ogóle goldem i w mieszanym element, w mieszanych sytuacjach pięćdziesiąt pięćdziesiąt. E, bo to będzie bardzo ciekawe porównanie, dlatego że niektórzy ludzie może jeszcze nie wiedzą, ale strzelanie goldem i tylko i wyłącznie goldem na czołgach premium ze wszystkimi włączonymi bonusami też jest bardzo profitowe, bo robicie przez to więcej uszkodzeń. A jak robicie więcej uszkodzeń, to zarabiacie więcej kredytów. Oczywiście musicie trafiać te pestki. Każda nie, nietrafiona pecha będzie bolała dużo bardziej. No bo nie dostaniemy żadnej rekompensaty w postaci kredytów za zrobione uszkodzenia, bo ich nie zrobiliśmy. Dlatego takie pestki jak te będzie trzeba sobie przemyśleć. No i co? Damy to czy nie?
Uuu, panie tuba. T trzydzieści i Torro. Mam wrażenie, że już nie powinienem jechać od południa. Tam jest dla mnie i tak, i tak za długa trasa, więc może przyjadę sobie przez środek. Mamy pokazane dwa tysiące sześćset uszkodzeń zrobionych. Szkoda, że tutaj nie mam żadnych bonusów, ale zrobię wam fajny odcinek, nic się nie martwcie, wszystko będzie. Mm. Zastanawiam się tylko, czy z rezerwami, setkami, czy, czy, czy zrobić na pięćdziesiątkach, a może i taki, i taki. Cholera. I jeszcze nie wiem. Drużyna przeciwna nie posiada zbyt dużo hapeków. To może pojedziemy po tę trzydziechę. Teoretycznie i praktycznie znajduje się w alfie. Szkoda tylko, że potrzebuje bardzo wysokiej rolki do tego, żeby go zdmuchnąć. A ile tam mają chłopaki H P? E, trochę mają. Mam spota, wolałbym nie mieć. O nie. O nie, nie, nie. On już wie, no i to jest właśnie to. Dzięki temu, że mamy golda, właśnie łatwo było nam przebić tego T trzydzieści po boku wieży. No i co, Giesorek? No to tu, tu, tutaj, tutaj szału nie ma. Dupy nie urwało, ale zrobiliśmy prawdopodobnie trzy cztery tysiące na bank na tych strzałach na ślepo. Tylko nie wiem, gdzie ten... A, ty sobie kąt zająłeś. Ej, nie głupi, nawet mądre. Prawdopodobnie też bym tak zrobił, ale bałbym się za, mo- za mocno dojazdówy. A on tam sobie kolejny kąt złapał, ty. Ja myślałem, że on tutaj jest. Nie no, bardzo ładnie zagrał. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. I snapik nie wszedł, szkoda. No dobra, sześć kili jest na Skorpionie, dwa tysiące sześćset pokazanego. Zobaczmy, ile zrobiliśmy na blindach. Proszę bardzo, Skorpionito, cztery i pół tysiąca zrobione uszkodzeń. Bardzo spoko. Grałem bez żadnych rezerw, bez niczego, bo zalogowałem się na prasowe i już tak zostałem, mogłem na swoim. Miałbym fajną gierkę. W każdym razie Skorpion topka, czy was wylosuje na dziewiąte tiery, czy na ósme tiery, czy na dziesiąte tiery, dziewiątki, ósemki, wszystko, cały miks i tak i tak sobie prawdopodobnie poradzicie i będziecie fajnie farmić. A ze Skorpiona zrobię specjalny odcinek z tym, jak zarabia i na A P kach, i na full A P C R-ach, żebyście mieli porównanie. Także wybierzcie czołg mądrze, albo nie wybierajcie wcale, żeby tylko wydać tego golda. Do zobaczenia.